Cześć wszystkim, z tej strony Horsełkowa i dzisiaj pokażę Wam trochę taki inny filmik. Ten filmik będzie o tym, że dekoruję moją stajnię dla koni schleich świątecznie. Więc zaczynajmy. Dobra, najpierw zacznijmy odtąd i wezmę, wiem, że to jest wieniec, ale go wezmę na choinkę tam. Będzie ładnie wyglądać. Okej, <clears throat> tak wygląda. Dodam tutaj na pewno więcej dekoracji, bo na razie jest tu pusto, jak widać. Ale niedługo będzie ładnie. Potem mamy takiego bałwanka i właśnie nie wiem, gdzie go dać. Pomyślę. Znalazłam fajne miejsce, gdzie go dam. Tego bałwanka postawię tutaj. Fajnie wygląda. Teraz ten renifer. Ten renifer dobrze by wyglądał. Myślę, że tutaj przy boksie dla konia. Tylko że on słabo stoi. Chyba tu może być. I ostatnią rzeczą z tych takich małych ozdóbek to jest ta skarpeta. Myślę, żeby tą skarpetę gdzieś tak blisko dać choinki, bo to w końcu skarpetka. W sumie tutaj może być. <clears throat> Więc będzie tutaj. I na razie tak to wygląda. Ok, mam fajny pomysł. Pomyślałam, żeby zrobić to, na tą choinkę taki malutki łańcuch, więc pokażę Wam już, jak będzie gotowy. Ok, już zrobiłam łańcuch. Teraz go stawiam. O, ładnie będzie. Teraz trzeba ją ubrać. Ok. Już jest choinka ubrana. Na razie, ale będzie tutaj jeszcze więcej rzeczy. Ja bym jakieś tutaj dała coś świecącego, ale nie wiem właśnie co. Jak będziecie mieli pomysł, to możecie pisać w komentarzach. Więc coś jeszcze. Myślę, żeby na ten płotek coś zrobić. Okej, mam znowu pomysł, więc widzimy się zaraz. Zrobiłam coś takiego i myślę, żeby to ładnie wyglądało. Patrzcie. O. Jest ładnie. Na stajni niczego raczej nie będę przyklejać. Więc jak na razie to jest cała dekoracja. Wszystkie mojej stajni. Więc zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiajcie łapki w górę. Więc pa!